To jest bardzo ciekawe spotkanie w Strefie 89. Zostali zaproszeni goście z doświadczeniem międzynarodowym. Tak? Artur, który robi biznesy w Dolinie Krzemowej, zajmuje się branżą i filmową, i reklamową. A teraz za chwilkę po przerwie będzie nas czekała prezentacja Michała, który się zajmuje z kolei tworzeniem gier, między innymi Wiedźmin, Far Cry 3.
Nie spodziewałem się, że osoby z takim doświadczeniem, z taką wiedzą przyjeżdżają do Szczecina na spotkania i te spotkania są dla wszystkich darmowe.
Że mamy dobre kontakty z osobami, które znają takie osobistości w świecie i w Polsce i dzięki nim, dzięki tym dobrym kontaktom, które kiedyś zostały nawiązane w pracy, prywatnie, możemy dzisiaj gościć takie osoby.
Na pewno to są goście, którzy rzadko bywają w Szczecinie i poziom dzisiejszych prezentacji, dyskusji na pewno jest bardzo wysoki.
Jest to zupełnie inne spojrzenie na to, co dzieje się w świecie takim startupowym i informatycznym. Z punktu widzenia Szczecina, pomimo że mamy internet i na bieżąco możemy śledzić te wydarzenia, jest to zupełnie inna relacja, inne spojrzenie kogoś, kto tam jest cały czas, kto ma realny wpływ na to, co tam się dzieje.
Jest możliwość podyskutowania, zadawania pytań, networkingu, tego, co stanowi właśnie dużo wartość dla startupów.
Cieszy mnie to, jeśli publiczność reaguje żywo na gościa, czyli jeśli nawiąże się jakiś kontakt, pojawiają się pytania, są osoby chętne, żeby zaprezentować swój pomysł, nie mają taką odwagę. Wtedy daje mi to dużą motywację.
Dzisiaj wydawało mi się, że była na tyle interakcji, że mogłem pomóc odpowiedzieć na niektóre rzeczy, na niektóre może bardziej zamieszałem ludziom w głowie, ale przynajmniej bardzo, bardzo mi się podobała publiczność, że była bardzo interaktywna, bardzo taka na poziomie, powiedziałbym, bezpośredniości, także bardzo mi było dzisiaj przyjemnie.